Obraz tygodnia, czyli co i dlaczego warto mieć w domu.
Dziś zaprezentuję Wam obraz niezwykle poetycki. Namalowany temperą na papierze 70 na 100 niesie tyle znaczeń, że trudno to udźwignąć nieprzygotowanemu odbiorcy. Cóż więc widzimy? Zgodnie z tytułem Dwa ciała. I tu pojawia się pierwszy poetycki niepokój. Ciało. Ciało, czyli używając języka policyjnego nieżywy człowiek? Bladość skóry oraz brak głów mogłyby na to wskazywać. Jednak czy brak głów jest rzeczywistym brakiem, czy jedynie ograniczeniem kadru? Bladość, czy jest prawdziwie trupia, czy jedynie pozimowa? Nie wiemy. Kopmy więc dalej w nieprzebranej piaskownicy artystycznych skojarzeń, ogłuszeni jej ogromem niczym kot eksplorujący pustynię. Może słowo ciało należy interpretować nie w znaczeniu denat, a ludzka fizyczność. Dwa ciała przyodziane są w dwie pary majtek. Bohaterowie obrazu nie musieli się ograniczać. Sądząc z kroju, są to majtki damskie i męskie. Możemy więc ostrożnie przyjąć, że ciała są również jedno damskie, a drugie męskie. Plecy damskiego ciała wygięte są w dziwny łuk, co wyraźnie wskazuje na problemy z odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa. Ból z tym związany usprawiedliwia zarówno zapomnienie innych części garderoby, jak i brak interakcji z ciałem męskim. Wskazuje zaś niezbicie na tętniące w ciele życie. Ciało męskie leży w pozycji zrelaksowanej, nie niepokoi się cierpieniem leżącego obok ciała damskiego. Czy to oznacza, że mamy przed sobą zwyrodnialca, nieczułego na ludzką udrękę? Czy może kogoś, kto towarzyszy drugiej osobie w trudnych chwilach, uspokojony perspektywą rychłego ustania jej katuszy? Pójmy dalej przez ocean artystycznych skojarzeń, aby wyjaśnić i tę wątpliwość. Tło obrazu jest ciemne, bardzo ciemne, wskazuje na porę nocną. To bardzo poetycki element obrazu. Noc, dwa niekompletnie odziane ciała, wyrwane może ze snu, może tylko z łóżka. Jedno ciało cierpi, drugie spokojnie dotrzymuje mu towarzystwa. Toż to oczywisty obrazek. Oto mamy kobietę cierpiącą na lumbago, która w towarzystwie wspierającego ją silnego psychicznie mężczyzny oczekuje rychłego ukojenia cierpień na nocnej pomocy lekarskiej. Jakże ciepły, pozytywny, wzruszający i poetycki jest to obraz. Ten ogromny ładunek optymizmu dobrze będzie prezentował się we wnętrzach surowych, takich jak betonowe ściany czy blaszane hale. A awangardowym architektom wnętrz polecamy powieszenie tego obrazu naprzeciwko ściany z luksferów, aby tańczące światło wydobyło z tego dzieła jeszcze więcej radości.
Szczegóły, subskrypcja i wielka sztuka na stronie obraztygodnia.pl.